Dwóch młodych rozbitków budzi się na środku oceanu. Nie wiedzą, gdzie są i co mają robić. Czy sobie poradzą? A w dzisiejszym odcinku pierwsze dni na tratwie. Kurde, na razie nic nie mogę.
Czekajcie.
Jeszcze za mało rzeczy mamy, stary. Jest beczka, dobra, beczka jest ważna.
Kajmeczkę.
Dobra, jest subcio. Tam co jest też beczka, łap beczkę, stary.
Aha, aha.
Oho, oho. Stary, nie możesz mnie zrzucać, jak łapię beczkę, no.
<laughs>
Pierwsze sukcesy oraz pierwsze problemy.
Mam to tutaj i teraz weźmy sobie może tak. O, ha, <laughs> widzisz? A ty co?
Tak. Ale musisz stworzyć kubek.
<laughs>
Jeszcze.
O kurde. Chyba umrę z pragnienia. Potrzebuję plastiku. Szybko, stary, ale przypał.
Syzyfowe prace oraz pierwsze sprzeczki.
Czekajcie, czekajcie, patrzcie, zepchnę go z tratwy.
Ciebie chyba z łóżka położniczego zepchnęli. Ty takie pomysły, jak ty takie pomysły.
<laughs> Sam wyszedłem. <laughs>
<laughs> No w co ty robisz, człowieku? Ja tu płynę do wyspy. A więc nie przedłużając, zaczynajmy.
Gdzie jest lina? Ty, stary, tam jest wyspa, może tam popłyniemy.
Nie popłyniemy, bo nie mamy kotwicy.
No to ty popłyń, a ja tu poczekam.
No na pewno. <laughs>
<laughs>